Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Dzisiaj odbierzemy sobie karnet zadymiarski plus, bo sobie otrzymałem ten karnet, no i dzisiaj sobie odbierzemy z niego bardzo dużo nagród, no bo mamy tutaj ten cały pasek do odebrania u góry, więc zacznijmy sobie od na przykład jakiegoś star dropa, o ile to w ogóle jest jakiś star drop. Zaraz zobaczymy, okej. Legendarny zostawimy na później. Teraz otworzymy sobie na przykład tego star dropa. Mamy już bardzo rzadkiego, więc nawet nieźle się zapowiada i 30 kredytów do LEONa, ale my może dzisiaj jeszcze odblokujemy sobie tego legendarnego zadymiarza LEONa, no bo dzisiaj będzie bardzo dużo nam wpadnie kredytów właśnie z tego karnetu, więc teraz sobie nawet możemy odebrać takie 200 kredytów i przy okazji też był jeden dzień temu nowy update w Brawl Stars i dostaliśmy nowe hiperdoładowanie, a żadnego raczej hiperdoładowania sobie nie kupię, bo ja nie potrzebuję żadnych hiperdoładowań, więc teraz może sobie jeszcze odbierzemy tak z na przykład jakąś nową emotkę. Dzisiaj też dużo emotek będziemy testowali. Odbierzmy sobie teraz dwa stardropy, na przykład sobie teraz odbierzemy. Jeszcze kredyty jakieś gamy sobie odbierzemy. Możemy sobie odebrać tego skina do Sandy. No taki fajny bardzo ten skin jest, mi się bardzo podoba, ale ja raczej nie będę przełączać na Sandy. Też takie fajne ikonki. Ja no niestety teraz sobie nie przełączę, ale później może przełączę, bo ja nie chcę mieć tych epickich zadymiarzy. Zaraz sobie odbierzmy jakieś kredyty, monety, bo jest tego bardzo dużo do odebrania, jakąś nową ikonę gracza, klejnoty. No tego jest bardzo dużo w tych karnetach, więc możemy to sobie tak poodbierać. Mamy już 126 gemów, więc zaraz może odbierzemy sobie jeszcze tutaj kredyty z tego. No, wybranie tych zadymiarzy. Mogę sobie w sumie wybrać jakiegoś zadymiarza, ale ja chcę mieć kolejnego legendarnego zadymiarza, więc wybieram kredyty. Mamy już 2000 kredytów na LEONa, więc dzisiaj sobie raczej go odblokujemy. Jeszcze odbiorę sobie błyskotki, bo do LEONa są bardzo fajne skiny, a my błyskotki się bardzo przydadzą, żeby mu kupić jakieś skiny. Już mogę go odblokować za 300 gemów, ale to się nam nie opłaca, bo zaraz odbierzemy sobie jeszcze więcej kredytów z tego karnetu, no i będziemy mieli już, dopłacimy te gemy do tego LEONa. Jeszcze w sklepie jest tak, widziałem, że jest taka oferta na 210 kredytów, więc tu będziemy mieli taniej o 30%, więc też sobie to oczywiście, że zakupimy. Teraz sobie zagrajmy właśnie tym zadymiarzem Pirlem i zaraz jeszcze przetestujemy te emotki, bo zawsze zapominam o tych emotkach, żeby je przetestować. Wylosowało nam się Mandy, Jean i jeszcze Bibi. One mają aż nad tą bardzo wysoką rangę w tych rankingowych, w tych Brawl Stars.
I mają te... Nie wiem, jak to się nazywało, już zapomniałem. Chyba legenda to się nazywała. No bo na pewno jest jeszcze mistrz, że najlepsza to jest ranga. Ale to chyba była legenda, ta taka czerwona ranga. No mi się wydaje, że legenda to się nazywało. Ja podaję tam piłkę ultem, no i wygrywamy sobie tą giereczkę. To była bardzo łatwa giereczka teraz, więc no teraz sobie odbierzemy jeszcze troszeczkę nagród z tego karnetu. A tu mamy ocenienie Brawl Stars, a na razie nie oceniam, później ocenię tą gierkę. No i odbierzmy sobie jakieś kredyty.
Do you mean? What do you mean?
Na przykład do tego LEONa odbierzmy sobie te kredyty, odbieramy, jak widzicie, te kredyty, więc zaraz już go sobie odblokujemy, tylko musimy jeszcze przetestować te emotki, a jak przetestujemy jeszcze te emotki, no to odblokujemy sobie tego zadymiarza.
<laughs> What do you mean?
Ile on kosztuje gemów? A 172, ej, to nie mogę nawet nie mieć na niego gema, ale tu zaraz sobie jeszcze odbiorę. Tutaj jest gemy, no wiem, że to się tak zbytnio nie opłaca za gemę to odblokować, bo mogę mieć innego zadymiarza, bo tam tylko 1000 kredytów potrzebuję, ale my sobie to zrobimy, no bo ja chcę po prostu mieć tego LEONa jeszcze. Odbierzmy sobie jakieś monety, żeby go tam jakoś ulepszyć. Jeszcze możemy sobie tego Stardropa ulepszyć. Niestety teraz znowu wyleciał nam z rzadki, więc bardzo słabo. No ale teraz odbierzmy sobie jeszcze te emotki i zaraz sobie jeszcze te emotki przetestujemy. Okej, zagramy sobie może tym Pirlem, jeszcze jedną giereczkę, jak wygramy tą giereczkę tym Pirlem, no to odblokujemy sobie tego zadymiarza. Tylko tu są te emotki, ja na przykład wybiorę sobie tą emotkę, jeszcze sprawdzimy sobie tą emotkę, no i też sobie może zagramy jakimś innym zadymiarzem, na przykład niech będzie, że zagramy sobie tym kiełem, bo kieł jest mega OP, więc sobie nim też zagramy jedną giereczkę. No i jak wygramy, no to już odblokujemy tego LEONa. No niestety to bardzo dużo gemów kosztuje i to jest strasznie drogie, ale ja to i tak zrobię, no bo chcę mieć po prostu tego LEONa. No okej, tam jest ten Hank. Jego niestety nie trafiłem, bo na 3 trafięcia tym zwykłym atakiem ładuje już się na multa. Ult jest nam bardzo potrzebny, żeby na przykład tak wjechać. Okej, to jest ten Byron, no jego rozwaliłem, ale niestety Hank nas też rozwalił, no więc słabo. Melody tam u nich nam piłkę, więc my musimy teraz szybko zabrać, bo Melody ma tego fajnego ulta, że tak może no łatwo zabrać. Okej, ja jego zatrzymam, no i niestety ten Hank nam strzelił gola i no to są naprawdę jacyś bardzo mocni gracze. Ja sobie teraz to wjeżdżam na tą melodię. Na szczęście rozwaliłem, zaraz będę miał jeszcze kolejnego ulta. No i właśnie to jest w tym zadymiarzu fajnie, że prawie ciągle ma tego ulta.
Okej, jeszcze tego Hanka w ogóle rozwaliśmy. Jeszcze tą melodię, dawaj, bo on nam tylko przeszkadza. No i mamy 1 do 1 teraz z tym golem. Poszło bardzo łatwo, ale z tamtym coś poszło jakoś trudniej. Dziwne trochę, że teraz poszło tak bardzo łatwo, a wcześniej tak było ciężko, żeby mi strzelić jakiegoś gola. Okej, ten Hank robi takiego trika, ale ja go sobie zatrzymam. No i dobra, rozwaliłem go, czy ten Barry mi poda piłkę? Okej, podał ten Barry mi piłkę, ja podaję do tego Sandy. No i ten Sandy strzela gola, no i mamy wygraną, więc musimy sobie teraz kupić tego LEONa, ale zanim, no to jeszcze otwórzmy sobie na przykład jednego stardropa z tego karnetu, jeszcze sobie sprawdźmy wszystko dokładnie, czy nie ma żadnych kredytów jeszcze, bo jak będą kredyty, no to naprawdę będzie fajnie, ale nie ma kredytu, więc jeszcze odbierzmy sobie stardropa. Okej, już jest epicki, więc dobrze. Okej, niestety nie podskoczyła na mityczny lub legendarny, ale epicki to jest też na dobry stardrop i mamy takiego spraya. Więc teraz odbierzmy sobie jeszcze tytuł gracza. No i teraz trzeba kupić tego LEONa. Ja najpierw co zrobię, to wezmę z sklepu te 200 kredytów za 29 gemów, no to już nie mało kosztuje, więc docencie to, że kupuję takie oferty w Brawl Stars, no i zostawcie suba i like.
A my teraz odblokujemy sobie nowego legendarnego zadymiarza LEONa, no i mamy.
Już ósmego legendarnego zadymiarza LEONa na moim koncie odblokowanego. No i teraz możemy sobie wybrać Epika, więc ja na razie wybiorę sobie Mandy, bo Mandy jest dla mnie lepsza. No dobra, mamy kolejnego legendarnego zadymiarza, już ósmego na moim koncie, no i oczywiście go sobie ulepszymy, bo on jest giga OP, no bo to jest legendarny zadymiarz, no to musi być dobry. Jeszcze sobie kupimy jakiegoś skina do niego. To on ma skin na przykład taki jest fajny, ale on kosztuje, ale on jest za gamę, więc może sobie jakiegoś innego kupimy, na przykład takiego możemy sobie kupić, albo takiego Dino LEONa, albo takiego Rekina LEONa. Nie wiem, który jest lepszy, ale kupmy sobie o tego Dino LEONa za 270, 2750 błyskotek, więc kolejny skin wlatuje na moje konto. I mamy jeszcze taką emotkę do tego LEONa, fajna emotka nawet. No i teraz możemy sobie już gadżety jakieś wybrać. Ten gadżet robi, że po prostu mamy takiego klona, który jest po prostu takim jakby botem, co idzie do gracza. No fajnie, to jest taki lizak, no co sprawia, że jestem niewidzialny w tym lizaku, ale to się też szybko tam niszczy ten lizak, bo traci jakby hapa, ma tylko 1500, więc ja wybieram sobie tego klona do LEONa, no i zaraz oczywiście jeszcze go bardziej poulepszamy i teraz sobie oczywiście nim zagramy giereczkę, ale jeszcze sobie odbierzmy troszeczkę nagród z karnetu.
Bo naprawdę tych nagród mamy mega dużo, mamy mega dużo emotek, mega dużo monet, żeby ulepszyć tego LEONa. Mamy błyskotki, punkty mocy, no to wszystko jest w tym karnecie, więc bardzo się opłaca kupować ten karnet. Mamy jeszcze nowy, taki bardzo fajny spray, mi się bardzo podoba, więc zaraz go może sprawdzimy sobie. I teraz jeszcze jednego stardropa na wróżbę, czy wygramy tą gierkę. Okej, już jest epicki, więc tą gierkę musimy wygrać, no bo wyleciał nam epicki stardrop, więc zagramy sobie zadymę tym nowym moim zadymiarzem Leonem. Sprawdzę jeszcze te emotki, bo ja zawsze zapominam o tych emotkach, a te emotki naprawdę są fajne do grania. Jeszcze sprawdzimy sobie ten gadżecik do LEONa, co on dokładnie robi, ale my użyjemy sobie teraz tej emotki, okej, ona bije takie brawa, bo oni myślą, że jestem tym Leonem, ale ja tutaj jestem. Więc fajne to bardzo jest z tego, co wiem, no to ten Leon ma po prostu takiego ulta, że jest niewidzialny, no i to też jest mega dobre. Na przykład odpalasz sobie takiego klona na niewidzialności na przykład podchodzić sobie do nich, tylko wiem, że do tego ulta są jeszcze takie jakieś ulepszenia, że na przykład jest szybszy, czy tam ulepszenia jakieś daje więcej jakiegoś speeda, czy tam na przykład leczy, no to jest nawet fajne, ale ja chyba wybiorę to ulepszenie na szybkość, no ten Leon bez tej szybkości to jest bardzo słaby, to trzeba mieć gwiezdną moc, żeby móc tym ultem szybciej tam łodzić, ale my sobie jeszcze w ogóle zrobiliśmy misję, co nam daje 200 expa. No i przy okazji jeszcze mamy tutaj dodatkowego star dropa, więc sobie go oczywiście otworzymy teraz. I mamy niestety rzadkiego, więc dosyć słabo, ale sobie teraz myślę, że odbierzemy z 1000 monet. No jak wygramy kolejną gierkę, otwieramy legendarnego Star Dropa. No to już naprawdę legendarny Star Drop, no to jest bardzo fajny Star Drop, ale ja chcę jeszcze zabrać sobie monety i punkty mocy z tego karnetu. Jeszcze możemy tą emotkę sobie odebrać oraz tą emotkę oraz monety. Kolejne mamy już aż 10 tysięcy monet, no to jest mega dużo. To jest naprawdę bardzo dużo monet, więc my mamy tyle monet, że możemy sobie tego LEONa poulepszyć. Ja może wybiorę sobie tarczę. Okej, wybierzmy sobie tą tarczę, a jako Star Power kupimy chyba sobie tego buścika, tego boosta na speeda, więc sobie kupujemy za aż 2000 monet. No naprawdę te już upgrade'y nie są tanie. Lecz że hiperdoładowania nie będę mógł kupować, ale jeszcze mu kupmy ten go damage. Mam już naprawdę bardzo mało monet, bo tylko 2600, a przed chwilą miałem aż 10 tysięcy, więc jeszcze trzeba troszkę tych monet odebrać. No tak, możemy sobie odebrać te 2000 monet. O, jeszcze mamy więcej tych monet, więc możemy jeszcze więcej odebrać. No i już mamy 6600 monet, więc naprawdę dużo. No i teraz zagramy, myślę sobie, starcie solo.
Żeby zobaczyć te wszystkie motki, wszystkie te spraye zaraz też sobie przetestujemy. No i w ogóle zobaczyć, jak ten Star Power działa i czy ten Leon będzie mega dobry. Okej, oni mają jakieś dobre rangi, no bo złoto mają, a to dopiero są boty, bo to są zerowe pucharki tak naprawdę. Okej, rozwalmy sobie tego Gina, mamy już ulta. No i zobaczymy, jak to jest szybkie. Okej, to jest mega szybkie. Podchodzimy do tego Gale'a, no i go możemy rozwalić. Ej, bardzo fajnie ten Leon działa w tym Brawl Stars, bo możemy sobie tak rozwalać każdego. No więc okej, to jest ten Szarżyk. Z Goja też musiał rozwalić. Weźmy sobie tego ulta, weźmy sobie klona, żeby tego El Primo strollować, żeby on pomyślał, że jestem tam, a mnie i tak nie zaatakuje. Okej, w tych krzakach był też El Primo, ale teraz ja go rozwalam. No i został nam jeszcze ten Rico, więc go też sobie rozwalamy. No i jeszcze zobaczmy tą emotkę, okej, taka, no taka tam emotka nawet dosyć fajna, ale nie jakaś taka najlepsza w całej grze, no ale ja na pewno mam tam jakieś lepsze emotki. No i widziałem też dużo lepszych emotek, więc sobie odbierzmy jeszcze te rzeczy tutaj. O, tutaj mamy błyskotki, no i musimy sobie również odebrać jeszcze legendarny star, bo o tym star dropie jeszcze sobie zapomnieliśmy. My ciągle odbieramy te błyskotki, ale już chyba za dużo tych błyskotek. Więc na początek jeszcze tego star dropa otwórzmy. Mamy tylko rzadki, więc dosyć słabo, ale teraz otwieramy legendarnego Star Dropa, no i zobaczymy, co z takiego Star Dropa nam teraz wyleci. No to jest naprawdę bardzo mocny Star Drop, tu może wylecieć jakiś nowy zadymiarz, więc otwieramy na 3, 4 i mamy Star Power do Amber. Naprawdę tak słabo, mamy tylko Gwiezdną Moc do Amber? Znaczy chyba miałem Gwiezdną Moc do Amber. No tak, ja już miałem jedną, więc to mi tak naprawdę mało da. No ale znowu nie oddało z legendarnego Star Dropa. No myślałem, że jakiś może zadymiarz trafić, no ale i tak my mamy dzisiaj nowego legendarnego zadymiarza Leonem, który na pewno będziemy sobie bardzo dużo grali. Jeszcze sobie odbieramy te skiny do Sandy, no bo one na pewno naprawdę są też mega ładne, jeszcze fajne bardzo są emotki do tej Sandy. No bardzo fajne to są emotki. A jeżeli spodobał wam się ten odcinek i chcecie więcej takich odcinków, no to subskrybujcie, lajkujcie i my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa pa!